20 easter eggów, o których nie mieliście pojęcia z Krainy Lodu. Ten easter egg będzie nawiązaniem do Joanny d'Arc, o której możemy dowiedzieć się na lekcjach historii. Anna nazywa ją nawet Joanną.
Hang in there, Joan.
Kiedy Anna śpiewa piosenkę Ulepimy dziś bałwana, w lewym górnym rogu zobaczyć możemy na regale z książkami ukrytą myszkę Miki. Spójrzcie na ten obraz, który znajduje się na ścianie w zamku Elsy i Anny. Ten sam obraz możemy zobaczyć w domu Freda z Big Hero 6. Anna, tańcząc podczas śpiewania jednej z piosenek w zamku, nieoczekiwanie zaczyna zajadać się czekoladkami, które są nawiązaniem do Sugar Rush z bajki Ralf Demolka. Kilka nawiązań do różnych obrazów. The Peasant Dance z 1569 roku. Gdy straże otwierają drzwi, pierwszą osobą, jaka wchodzi, jest śpiąca królewna. W dzień koronacji, przed wejściem do zamku zobaczyć możemy idącą Roszpunkę oraz Flynna z innej bajki Disneya, Zaplątani. Chwilę później na dziedzińcu możemy zobaczyć kolejną księżniczkę zaproszoną na koronację Elsy, Tianę z bajki Księżniczka i Żaba. Kilka nawiązań do serialu Arrested Development. Taniec.
Crazy?
What?
We finish each other's
Sandwiches.
I ta sama wypowiedziana kwestia.
More like me. It's like we finish each other's
Sandwiches.
Kiedy Anna wchodzi do sklepu sprzedawcy, żeby kupić jakieś ubrania i kilka najpotrzebniejszych rzeczy, na półce pod ladą zobaczyć możemy kolejną myszkę Miki.
Dwie rzeźby miśków na blacie u sprzedawcy są nawiązaniem do znanej pewnie Wam bajki Mój brat niedźwiedź. W tej samej scenie widzimy trolle, które tak łatwo nie pokazują się dla innych ludzi.
Way he picks his nose and eats it.
Excuse me, sir.
Kristof podczas jazdy wspomina o zjadaniu glutów z nosa przez księcia, lecz Disney postanawia odnieść się do tego na sam koniec napisów słowami, że jest to tylko jego własny pogląd i opinia.
Way he picks his nose and eats it.
Excuse me, sir.
Gdy Olaf śpiewa piosenkę, na plaży zauważyć możemy mewę ciągnącą spódnicę piaskowej dziewczynce, która jest nawiązaniem do Coppertone Girl, loga firmy produkującej kosmetyki ochronne dla dzieci. Chwilę później Olaf tańczy taniec Berta z filmu Mary Poppins. To już wszystkie easter eggi, jakie znaleźć możemy w filmie Kraina Lodu. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów. Cześć!